Czy przedsiębiorcy są gotowi na elektromobilność?
Najważniejszą rzeczą kluczową która, i pytaniem, które powinna postawić sobie firma, która chce zazielenić swoją flotę, to to, kto będzie wykorzystywał te samochody, w jaki sposób i gdzie będziemy je ładować.
Mhm. Kiedy doczekamy się stref czystego transportu w Polsce?
To wszystko jest i musi być wynikiem pewnej koncepcji, która jest przedyskutowana z mieszkańcami, bo to, co władze Antwerpii, czy Eindhoven, czy Rotterdamu, czy Berlina nam mówiły, to to, że zawsze na początku jest wyzwanie. My mamy taką naturę, że my się obawiamy tego, co nowe.
Tak. I właśnie o tym w szóstym odcinku E O N Talks. Joanna Waszak, dzień dobry. Dekarbonizacja transportu ciężkiego, elektryfikacja flot firmowych i strefy czystego transportu. Tematy, o których można rozmawiać godzinami. Dziś zapraszam Was na rozmowę, z której dowiecie się tego, co najbardziej aktualne i kluczowe. Nazywam się Joanna Waszak, a to jest szósty odcinek E O N Talks. W studio są ze mną Mariola Pasierowska z E O N Polska i Maciek Mazur z Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witajcie. Na naszym ostatnim spotkaniu mówiliśmy o celach klimatycznych. Pojawiły się dane, procenty, jeśli chodzi o emisję C O dwa. Pojawiły się tu, też również tematy w kontekście właśnie elektromobilności i roli elektromobilności, jeśli o te cele klimatyczne chodzi. Międzynarodowa Agencja Energetyczna twierdzi, że pojazdy o napędzie elektrycznym powinny już niebawem, bo w dwa tysiące trzydziestym roku stanowić trzydzieści pięć procent globalnej sprzedaży. I mowa tu jest zarówno o pojazdach osobowych, jak i właśnie o pojazdach ciężarowych, autobusach, pojazdach dostawczych. No i właśnie chcę Was zapytać o ten wątek transportu ciężkiego, bo to ciekawy wątek. Co się ostatnio takiego dzieje w tym temacie i jakie są trendy?
Zgodnie z planami Komisji Europejskiej i programem sygnowanym przez Unię Europejską, nazwanym Fit for fifty-five, do roku dwa tysiące, od roku, przepraszam, dwa tysiące trzydziestego piątego będzie obowiązywał zakaz rejestracji samochodów spalinowych.
Mhm.
Maciej, może coś więcej na ten temat mógłbyś powiedzieć?
Rzeczywiście w ramach pakietu Fit for fifty five mamy szereg regulacji projektowanych, które w sposób nieodwracalny zmienią oblicze sektora transportu. Są to z jednej strony cele emisyjne, które oznaczają faktycznie, że nowe samochody osobowe od roku dwa tysiące trzydziestego piątego nie będą mogły być rejestrowane inne niż zeroemisyjne.
Mhm.
To także są projekty związane z rozwojem infrastruktury, popularnie w branży nazwane akronimem A F I R, czyli dyrektywą, która zmienia się w rozporządzenie i sprawi, że będzie coraz więcej tej infrastruktury we wszystkich państwach wspólnoty, zarówno dedykowanej samochodom osobowym, jak i samochodom ciężarowym.
Mhm. Mhm.
I tak jak poruszamy już ten wątek samochodów ciężarowych, to tak jak to jest temat ciężki z nazwy, tak faktycznie jest to temat ciężki, by go przeprowadzić i żeby ta transformacja w tym segmencie faktycznie stała się faktem.
Mhm. Dlaczego?
To jest jednak wielkie wyzwanie pod kątem technologicznym i widać, jak bardzo postępuje zmiana technologiczna, ale widać też, jakie ona ma swoje ograniczenia.
Mhm.
W segmencie samochodów osobowych, lekkich, dostawczych do trzech i pół tony zmiana się już dzieje.
Mhm.
Rozmawialiśmy o tym w poprzednim odcinku.
Mhm.
dziesięć procent rejestracji to są elektryki czyste, czyli B E V. W segmencie samochodów ciężarowych, zwłaszcza tych powyżej szesnastu ton, mamy niestety dużo, dużo niższy procent rejestrowanych samochodów elektrycznych, w zasadzie liczony cały czas w wartościach poniżej jednego procenta.
Mhm.
Dlaczego tak się dzieje?
Mhm.
Dlatego, że cały czas ten rozwój technologii musi się mierzyć z pewnymi ograniczeniami, ograniczeniami zasięgowymi. Dość powiedzieć, że w Polsce na ponad trzydzieści tysięcy zarejestrowanych w ubiegłym roku pojazdów ciężarowych szesnaście ton plus, zaledwie cztery to są pojazdy elektryczne.
Mhm.
I to wcale nie jest liczba, która stawia nas na ostatnim miejscu w Europie, bo nawet lider europejski, Szwajcaria, zarejestrowała zaledwie siedemdziesiąt siedem.
O.
Zatem tutaj wyzwanie jest ogromne, kłopot jest absolutnie globalny, ale także wyzwanie jest dlaczego tak ważne?
Mhm. Kłopot jest globalny. Mhm. Mhm.
Dlatego, że w ramach emisji sektora drogowego, sektor oczywiście samochodów osobowych, lekkich dostawczych dominuje, ale bardzo istotnym także wyzwaniem jest sektor ciężarowy. Dla Polski jest to tym większe wyzwanie, że my jesteśmy największym europejskim rynkiem. Ponad milion samochodów ciężarowych jest w Polsce zarejestrowanych. Polscy przewoźnicy przewożą najwięcej ładunków w całej Unii Europejskiej. Zatem ta zmiana w tym segmencie dotknie nas najmocniej i do niej musimy być właściwie przygotowani. To rozporządzenie, o którym mówiłem, A F I R, cały czas jeszcze projektowane, ono narzuci bardzo istotne wyzwania, z którymi nasza sieć choćby elektroenergetyczna będzie się musiała zmierzyć.
Mhm. Mhm.
Jakie to są wyzwania? Choćby takie, że co sześćdziesiąt kilometrów w ramach sieci autostrad, dróg krajowych tak zwana sieć T E N T, będą musiały powstać huby ładowania o mocy od dwudziestego piątego roku co najmniej tysiąc czterysta kilowatów. Czyli mówimy już o rozwiązaniach liczonych w megawatach i do tego my musimy być przygotowani, bo ta zmiana widzimy, że już następuje i my musimy zająć w niej kluczowe miejsce, bo to dla Polski jest kluczowy rynek pod względem także udziału całego sektora transportowego w polskim P K B.
Mhm. Mhm. Jeśli mówimy o tym tempie tak wzrostu mm, sektora elektromobilności w Polsce, to tutaj też wydaje mi się, że kluczowe znaczenie mają floty firmowe, no bo jednak one przemieszczają się, te samochody przemieszczają się na dużych, na dużych odległościach, na dłuższych trasach. I e, chciałabym z Wami porozmawiać właśnie o dobrych praktykach, jeśli chodzi o elektryfikację flot firmowych e, i na co zwrócić uwagę, jeśli naprawdę chcemy taką flotę zazielenić, tak? Chcemy, żeby ona faktycznie była ekologiczna. Co zrobić?
Więc jeżeli chcemy zazielenić tą flotę, to po pierwsze musimy wybrać samochód, który będzie spełniał oczekiwania danego sektora, bo inne będą kryteria dla sektora sprzedażowego, który porusza się po całym, na przykład całej Polsce, ze względu na zasięg i na to musimy wziąć uwagę, pod uwagę przy wyborze samochodów elektrycznych, a inne dla y, przysłowiowego dostawcy pizzy, tak, który porusza się na krótkich odcinkach, a w większości w miastach, gdzie dostępność ładowarek jest jak najbardziej dużo większa.
Mhm. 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 Mhm.
E, więc najważniejszą rzeczą kluczową która, i pytaniem, które powinna postawić sobie firma, która chce zazielenić swoją flotę, to to, kto będzie wykorzystywał te samochody, w jaki sposób i gdzie będziemy je ładować.
Mhm.
E, więc musimy zwrócić uwagę, czy to będą ładowarki szybkie, czy mamy dostęp do takich ładowarek, jak rozliczać ładowanie w domu. To też są ważne i kluczowe moim zdaniem kwestie.
Mhm.
Absolutnie, zwłaszcza że ponad osiemdziesiąt procent rejestracji samochodów nowych w Polsce jest właśnie dokonywanych przez firmy, przez osoby fizyczne prowadzące jednoosobowe działalności gospodarcze. Zatem ten udział przedsiębiorców w rejestracjach nowych pojazdów jest absolutnie dominujący.
Mhm.
Zatem to przedsiębiorcy kupują nowe pojazdy. Te pojazdy coraz częściej są elektryczne i, i one rzeczywiście coraz częściej stają się e, częścią flot i tych największych, i tych średnich, i tych najmniejszych przedsiębiorstw. My realizujemy bardzo wiele projektów, które nazywamy projektami elektryfikacji flot i możemy postawić tezę, że już teraz praktycznie każda flota, która liczy ponad pięć do dziesięciu samochodów, może być w części zelektryfikowana. To oczywiście nie oznacza, że już mówimy tu i teraz, że sto procent floty może być elektryczna. Absolutnie nie. Tak jak Mariola zauważyła, są takie przypadki, jeśli to są na przykład przedstawiciele handlowi jeżdżący codziennie gdzieś po Polsce, to faktycznie jeszcze elektromobilność powinna poczekać, ale już w coraz większej ilości przypadków te coraz większe zasięgi samochodów elektrycznych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zwróćmy uwagę, że dwa lata temu te zasięgi były praktycznie dwukrotnie niższe średnio niż są teraz, czyli dziś zasięgi trzysta, czterysta, pięćset kilometrów są absolutnym standardem. To też pozwala coraz większą część floty zelektryfikować. Gdy my możemy ładować samochody także w miejscu, w którym one parkują, choćby w biurowcu, to także zaczyna nam się opłacać. Zatem ten potencjał elektryfikacji jest coraz większy. Musimy to robić odpowiedzialnie. Mamy narzędzia choćby w ramach kampanii elektromobilni kropka p l, które pozwalają ocenić, czy już jesteśmy na tym etapie, żeby elektryfikować część naszej floty i jaką część tej floty możemy zelektryfikować. Ale myślę, że już każdy przedsiębiorca, który szanuje swoje pieniądze, a myślę, że każdy przedsiębiorca szanuje, już teraz powinien zweryfikować, czy kolejne zmiany w swojej flocie nie powinny obejmować także pojazdów elektrycznych.
Mhm. Mhm. A w sumie ciekawy wątek poruszyłaś, bo ja nawet o tym nie pomyślałam, że okej, no być może przedsiębiorcy inwestując we flotę, inwestują też w infrastrukturę, ale przy swoich budynkach, tak, na, na swojej bazie, ale właśnie ten przedstawiciel handlowy przysłowiowy, no trochę traciłby czasu jeżdżąc z bazy do domu, z domu do bazy, więc należałoby też zadbać o jakąś e, infrastrukturę i możliwość ładowania w domu. Jak, e, jak to w ogóle rozwiązać? Czy firma <laughs> miałaby stawiać ładowarkę, tak, w mieszkaniach, tak, przy, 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 przy mieszkaniach? No bo to jest taki ciekawy wątek. Bo czy, czy jest w ogóle na to jakieś rozwiązanie?
Oczywiście są już praktyki międzynarodowe, z których my powinniśmy korzystać.
Mhm.
Faktycznie mówimy o zupełnie czymś innym niż patrzyliśmy na to, jak motoryzacja była tylko konwencjonalna. My sobie nie zadawaliśmy pytania, czy pracownik może dolać benzynę w swoim garażu czy parkingu podziemnym, bo on nigdy tego nie robił.
No właśnie. Mhm. Tak.
Teraz on może, a wręcz powinien móc się naładować w miejscu swojego zamieszkania, bo to jest około osiemdziesiąt procent ładowań, gdy patrzymy na preferencje faktycznych użytkowników. Zatem tak, to trzeba sprawić, żeby to było możliwe, żeby pracodawca mógł zwracać bezproblemowo tą kwotę, która została poniesiona przez użytkownika, gdy ładuje samochód służbowy w swoim własnym domu czy na parkingu podziemnym.
Mhm. Koszty. Mhm. Mhm.
Te zmiany są potrzebne. My jesteśmy w dialogu z Ministerstwem Finansów, żeby takie zmiany zostały wprowadzone.
Mhm.
To są te małe wyzwania, z którymi musi się system mierzyć, bo on zupełnie na to nie jest przygotowany.
Mhm.
Gdy przepisy wchodziły związane z rozliczaniem pojazdów służbowych, to nikt nie myślał o elektromobilności. Teraz to trzeba po prostu zmienić, żeby to stało się częścią i żeby to prawo nie przeszkadzało w elektryfikacji flot. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby tutaj też sukcesy na etapie kolejnych miesięcy zobaczyć.
Ja chciałam coś dodać.
Mhm.
Myślę, że powinniśmy na ładowanie samochodów elektrycznych spojrzeć jak na ładowanie telefonu komórkowego.
Nie czekamy, że tak powiem, aż się ten telefon naładuje w pełni, dopiero wychodzimy z domu, tylko ładujemy go z różnych urządzeń, tak?
Mhm.
Czy powerbanków, czy, czy też z samochodu.
Mhm.
Więc myślę, że ładowanie samochodu elektrycznego powinno być dokładnie w taki sposób spostrzegane.
Mhm.
Absolutnie, bo to jest ogromny komfort i wielka przewaga samochodów elektrycznych. Ja znowu mogę wrócić do swojego własnego przykładu. Ja naprawdę nie jestem gościem na stacjach ogólnodostępnych zbyt często. Na stacjach paliw oczywiście w ogóle nie jestem.
Mhm.
Ładuję się głównie w miejscu zamieszkania, w miejscu pracy i wyzwaniem okazuje się zakup płynu do spryskiwaczy, bo nie mam tego naturalnego jeszcze kilka lat temu miejsca, w którym mogę ten płyn kupić.
Mhm.
No, życzymy sobie chyba wszyscy takich problemów.
Mhm. Mhm. Jasne. E, wspomniałeś, Maćku, o właśnie dobrych praktykach. One często są z krajów, gdzie po prostu ta elektromobilność jest bardziej rozwinięta. I ja właśnie chciałabym jeszcze, żebyśmy na moment zajrzeli poza granice naszego kraju i żebyście mm, przytoczyli takie doświadczenia, z których my jako Polska moglibyśmy korzystać. O jakich właśnie wiecie działaniach w Europie, które mogłyby być dla nas inspiracją do rozwoju elektromobilności?
To ja chciałam wspomnieć o Sztokholmie.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że tam jest łączenie elektromobilności z taką integracją lokalną w ramach inicjatywy, inicjatyw lokalnych, gdzie zamykane są ulice i na parkingach, które są zlokalizowane wzdłuż tych ulic, stawiane są różnego rodzaju atrakcje pod tytułem, na przykład pojawiają się place zabaw dla dzieci, pojawiają się również siłownie, ale tak również pojawiają się stoliki, gdzie można uczestniczyć, że tak powiem, w kolacji rodzinnej.
Mhm.
Myślę, że to jest fajne doświadczenie dla mniejszych, ale również dużych miast, tak?
Mhm.
Zamknąć czasowo, nie muszą być to stałe trendy, ale na, na przykład na okres letni zamknąć część ulic i dzięki temu na tych parkingach stworzyć taką przestrzeń dla, dla nas, dla ludzi.
Mhm. Mhm.
Miasto dla mieszkańców, tak. A nie dla samochodów. <laughs> Faktycznie to jest ten trend, który zaczyna dominować w Europie, na świecie. Mam nadzieję, że także w Polsce on będzie coraz bardziej obecny, bo my jako mieszkańcy miast chcemy z tych miast korzystać. Nie chcemy się przeciskać pomiędzy samochodami, nie chcemy wdychać tych emisji, które wynikają z tego, że nasze centra miast są non-stop zakorkowane, więc faktycznie my w trosce o swoją własną przyszłość jako mieszkańców, naszych dzieci, musimy zmieniać te miasta i te miasta się zmieniają.
Mhm. Pomiędzy samochodami.
To się dzieje i my rzeczywiście powinniśmy podglądać te dobre praktyki. My to zresztą w ramach P S P A nagminnie czynimy i to w różnych obszarach my staramy się kopiować te dobre wzorce, podpowiadać naszym władzom na poziomie centralnym, lokalnym, żeby się pozytywnie zmieniać.
Mhm.
I takim przykładem, o którym ja bym chciał powiedzieć, Są strefy czystego transportu, bo jesteśmy świeżo po wyjeździe studyjnym, który odbyliśmy z samorządowcami z całej Polski. Byli z nami przedstawiciele Warszawy, Krakowa, Łodzi, Gdańska, Wrocławia, Zabrza, Unii Metropolii Polskiej, Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.
Mhm.
Mnóstwo samorządów było zaangażowanych w ten wyjazd, a celem tego wyjazdu było zobaczenie, jak to wygląda w wybranych miastach Europy. Odwiedziliśmy cztery miasta: Berlin, Antwerpia, Eindhoven, Rotterdam i każde z tych miast po pierwsze ma strefę czystego transportu.
Mhm.
Warto dodać, że my niestety w Polsce nie mamy jeszcze takiej strefy. W każdym z tych miast ta strefa funkcjonuje od co najmniej pięciu lat i w każdym z tych miast jest sukcesem.
Mhm.
I my staraliśmy się dowiedzieć, co wpłynęło na to, że po tych pięciu latach co najmniej strefy są przez mieszkańców traktowane jako sukces, bo my tutaj w Polsce mamy takie wrażenie, że strefa czystego transportu to jest coś, czego my się boimy jako mieszkańcy.
Mhm.
Ten odbiór społeczny jest negatywny, a powinno być zupełnie odwrotnie, bo to jest projekt, który ma nam poprawić komfort życia.
Mhm.
I my przechodząc przez te strefy w tych czterech miastach, myślę, że się bardzo wiele dowiedzieliśmy, jak trzeba te strefy właściwie wdrażać. Bardzo różne są zasady stref i z tego też trzeba korzystać. Mamy strefę w Antwerpii, chyba najbardziej skomplikowaną, jaką można sobie wyobrazić, ale funkcjonującą chyba najlepiej. Zatem ten poziom skomplikowania nie wpływa na brak efektywności, wręcz odwrotnie. Tam nie mamy naklejek, które mamy w Polsce. Tam mamy system kamer, który szczytuje tablicę. Mamy systemy całego miasta objętego systemem badań emisji. To wszystko funkcjonuje tak, żeby faktycznie to miasto sukcesywnie zmieniać. Strefa też w Antwerpii, co bardzo ciekawe, jest strefą progresywną, taką jak my tutaj w Polsce proponujemy polskim samorządowcom, czyli strefę, która staje się coraz bardziej restrykcyjna wraz z tym, jak my się uczymy strefy, jak my też zmieniamy swoje podejście do transportu, czy wymieniamy naszą flotę.
Mhm.
Zatem w momencie jej wprowadzenia w siedemnastym roku w segmencie samochodów benzynowych wszystkie normy euro były dopuszczone od normy euro jeden, ale już w obszarze samochodów z napędem diesla tylko od normy euro trzy w górę. Po trzech latach zostały te normy podniesione.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostaną jeszcze podniesione, by wreszcie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku dojść do tego poziomu, który będzie oczekiwany. Zatem to wszystko jest i musi być wynikiem pewnej koncepcji, która jest przedyskutowana z mieszkańcami, bo to, co władze Antwerpii, czy Eindhoven, czy Rotterdamu, czy Berlina nam mówiły, to to, że zawsze na początku jest wyzwanie.
Mhm.
My mamy taką naturę, że my się obawiamy tego, co nowe.
Tak.
My się obawiamy elektromobilności też bardzo często, dlatego, że my jej nie znamy.
Mhm. Szukamy barier. O barierach po prostu rozpisujemy się jak nie wiadomo, <laughs> jak nie
Ale już
Dokładnie.
wiadomo co.
wspomnieliśmy w piątym odcinku, że ważna rzecz jest edukacja, tak? I
Mhm.
Tak jest.
uświadomienie wszystkim, na czym to właściwie polega.
I w tym obszarze jest dokładnie tak samo.
Mhm.
My też budując świadomość zyskujemy to, że mamy coraz więcej ambasadorów danej sprawy. I okazuje się, że, i to są przykłady z innych miast, że gdy były realizowane projekty pilotażowe zamykania części ulic czy wprowadzania stref czystego transportu na określony okres, to po tym okresie mieszkańcy, przedsiębiorcy, bardzo różne grupy wracały do decydentów i mówiły, my chcemy powrotu do tych obostrzeń, bo to wychodziło na zdrowie dla naszego biznesu, bo na przykład był większy ruch turystyczny, więcej osób odwiedzało nasze restauracje, nasze hotele, czy ze strony mieszkańców, bo po prostu żyło się, kolokwialnie mówiąc, w tym mieście przyjemniej, fajniej, chciało się wychodzić na spacery.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zatem to jest ten trend, w którym my, myślę, musimy pójść, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że polskie miasta są niestety wysoko na liście tych najbardziej zanieczyszczonych, ale ten wyjazd, który cieszył się taką popularnością wśród polskich samorządów, myślę, że jest takim świetnym prognostykiem, że faktycznie one się będą zmieniać.
Mhm. To jeszcze na koniec, jak y, mówicie, że musi być większa świadomość i y, też jest duża rola edukacji, pobawmy się chwilę w tego edukatora. Już tutaj padł powód, dla którego warto y, jednak nie nastawiać się negatywnie wobec stref czystego transportu w Polsce. Zdrowie. To myślę jeden istotny argument, ale Maćku, gdybyś miał wymienić jeszcze jakieś inne powody, albo chociaż <laughs> jeden dodatkowy, to co by to mogło być?
Myślę, że elektromobilność, czy szerzej zrównoważony transport, on się broni dlatego, że to nie jest tylko ekologia. Ona jest oczywiście celem numer jeden i my nie możemy z tej drogi zboczyć, musimy się w tym kierunku zmieniać.
Mhm.
Ale siłą elektromobilności czy zrównoważonego transportu jest też to, że my powinniśmy chcieć iść w tym kierunku, bo oprócz ekologii pojawia się większy komfort życia, czy to podróżując samochodem elektrycznym, czy wybierając inne formy transportu, odchudzając dzięki temu miasta z samochodów głównie konwencjonalnych.
Mhm. Mhm.
I wreszcie to, o czym mówiliśmy w odcinku piątym głównie, to także jest ekonomia. To zaczyna nam się coraz bardziej opłacać i dodajmy, że w tym momencie, w którym rozmawiamy, trwającej wojny w Ukrainie, to także jest ten element uniezależniania się energetycznego od tego surowca, który pochodzi głównie z kierunku Federacji Rosyjskiej, więc my też budujemy sobie tutaj bezpieczeństwo właśnie w oparciu o rozwój zeroemisyjnego transportu.
Mhm. No dobrze, to tym, którzy nie są przekona- jeszcze przekonani, warto powiedzieć, zaprzyjaźnijmy się z tą elektromobilnością, bo będziemy mieli większy komfort życia, a chyba każdy taki chciałby mieć. Mariola Pasierowska i Maciek Mazur, dziękuję Wam serdecznie za ponowne spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
A Was zapraszam na kolejny odcinek E O N Talks, który będziecie mogli odsłuchać i obejrzeć już w połowie czerwca.
Z moimi gośćmi porozmawiam o tym, co aktualnie dzieje się na rynku energii elektrycznej i czego będziemy mogli spodziewać się w bliższej i dalszej przyszłości. Bądźcie z nami.